Ten sowiecki obiekt propagandowy stoi tutaj od lat 60. po to, aby deformować wiedzę historyczną i historyczną prawdę. Stoi tutaj po to, aby przypominać nam o dominacji Związku Sowieckiego nad Polską w latach 60., 70. i 80. Stoi też tutaj dlatego, aby wciąż w kategoriach pamięci gardzić ofiarami, a oddawać trybut sprawcom. W kategoriach i w kanonach wolności nie mieści się natomiast czczenie tych, którzy wolność nam zabierali i mordowali naszych przodków. Z kolei życie w państwie demokratycznym każe nam respektować wolę polskiego parlamentu i większości parlamentarnej z roku 2016, która wprowadziła ustawę o zakazie symboliki komunistycznej w przestrzeni publicznej. Dlatego ten sowiecki obiekt propagandowy nie powinien stać w Szczecinie i za moment upadnie.
Bardzo długo trzeba było czekać, bardzo dużo ludzi zaangażowanych w to, żeby ten obelisk, ten eksponat rosyjski, ruski stąd usunąć. Bardzo dużo tych ludzi już niestety odeszło do domu Pana, ale to taki hołd dzisiaj dla tych ludzi składam, dla tych wszystkich, którzy przez tyle lat chcieli się pozbyć tego pomnika. Wreszcie tego pomnika nie ma.